Cześć, witajcie na kanale Inspiracje. Rozmawiamy tu o rzeczach, które stworzyły nasz świat. Prestiżowych markach, gigantach przemysłowych i najbardziej wpływowych ludziach w historii. To kanał dla przyszłych milionerów, kreatorów i influencerów przyszłości. Dzisiaj porozmawiamy o jednej z najbardziej wpływowych firm, Apple. Pierwszej firmie, która osiągnęła kapitalizację tryliona dolarów, czyli tysiąca miliardów. Porozmawiamy jednak o rzeczach, o których większość ludzi o firmie Apple nie wie i zaczynajmy. Punkt pierwszy. Firma Apple miała oryginalnie trzech założycieli. Byli to Steve Jobs, Steve Wozniak i Ronald Wayne. Ronald Wayne był wtedy pracownikiem Atari, firmy, która była pionierem gier komputerowych. Wayne był współtwórcą pierwszego komputera stworzonego przez Apple, napisał nawet do niego instrukcje i zaprojektował pierwsze logo Apple. Jednak pomimo swojego zaangażowania nie wierzył, że ta firma może odnieść jakikolwiek sukces i postanowił odejść i sprzedał swoje udziały. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku sprzedał dziesięć procent swoich udziałów za osiemset dolarów. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku firma Apple jest wyceniana na trzy przecinek zero dwa tryliona dolarów, więc akcje Wayne'a byłyby dziś warte trzysta miliardów dolarów. Dzisiaj Wayne żyje skromnie, niektórzy mówią szyderczo, że w przyczepie. Prowadzi stronę, na której sprzedaje różne pamiątkowe rzeczy z początków Apple, tak zwany merch, z różnymi inskrypcjami jak logo, coś w stylu pamiątki. Na początku podział udziałów między tymi trzema założycielami wyglądał tak, że Steve Jobs miał czterdzieści pięć procent, Steve Wozniak czterdzieści pięć procent i Wayne miał dziesięć procent, które sprzedał. Punkt drugi. Steve Jobs, współzałożyciel Apple, dziś uważany za jednego z największych gigantów przedsiębiorczości, był adoptowany. Jego biologicznym ojcem był emigrant z Syrii Abdul Fattah Jandali i matka Joan Simpson, która zaszła w ciążę, gdy oboje byli na uniwersytecie w Wisconsin. Z powodu trudności rodzicielskich i presji ze strony rodziny, e, z powodu różnic kulturowych, matka zdecydowała się oddać Steve'a do adopcji. Warto wziąć pod uwagę ówczesne normy kulturowe. W tamtych czasach była duża dyskryminacja, znacznie większa niż dzisiaj, nie było takiej tolerancji etnicznej, e, w ogóle nie było to tematem. Joan, oddając Steve'a do adopcji, miała tylko jedno życzenie, żeby trafił do wykształconej rodziny. Jednak Steve został zaadoptowany przez rodzinę z klasy pracowniczej Paula i Clarę Jobsów z Kalifornii. Paul był strażnikiem na lokalnym wybrzeżu, a Clara księgową, znaną ze swojego miłego usposobienia. Paul i Clara stworzyli Steve'owi stabilne warunki dorastania i wspierające środowisko. To Paul zainteresował Steve'a elektroniką i przez całą młodość wspierali jego hobby i zainteresowanie technologią.
To właśnie adopcyjni rodzice pomogli mu w wynajęciu garażu od Billa Fernandeza, gdzie Steve mógł robić pierwsze swoje elektroniczne projekty. Później ten garaż zostanie historycznym miejscem założenia Apple. Steve zawsze z serdecznością i szacunkiem wypowiada się o swoich adopcyjnych rodzicach, mówi, że nauczyli go podstawowych wartości życiowych i otoczyli miłością. Steve skontaktował się ze swoją biologiczną matką i potem siostrą, ale były to czasy, kiedy już osiągnął ogromny sukces i nie utrzymywał później z nimi bliższych relacji. Przed swoją śmiercią wymienił podobno kilka maili ze swoim biologicznym ojcem. Za swoją rodzinę uważał swoich adopcyjnych rodziców, państwa Jobsów. Punkt trzeci. Rewolucyjny interfejs okienkowy. Dzisiaj używamy komputerów dlatego, że wynaleziono interfejs okienkowy, gdzie możemy klikać w różne aplikacje i otwierają się. Przed Apple i Microsoftem takie systemy nie istniały. Komputery nie były popularne, umieli je tylko obsługiwać zaawansowani projektanci, matematycy i naukowcy. Mało osób wierzyło, że komputer będzie kiedyś nadawał się do użytku przez przeciętnego obywatela. Do momentu powstania interfejsu właśnie, czyli systemu okienkowego. Kryje się za tym ciekawa historia. Choć dzisiaj uważa się Billa Gatesa za twórcę takiego pierwszego systemu Windows, istnieją plotki, że Bill wziął ten pomysł właśnie od Apple. Na początku to firma Apple zleciła Microsoftowi stworzenie takiego systemu, ale gdy Bill Gates dostrzegł jego potencjał, postanowił stworzyć własny Windows. Oryginalnie pomysł okienek, czyli łatwego interfejsu do obsługi komputera, był stworzony przez firmę Xerox, która była wtedy pionierem innowacji komputerowych. Firma Xerox miała swoje centrum rozwojowe w Palo Alto, gdzie pracowano nad innowacjami technologicznymi i każdy, kto interesował się komputerami, wiedział, że to właśnie tam dzieją się najciekawsze rzeczy. Steve Jobs wtedy wynegocjował z zarządem Xerox sześciodniową wizytę w tym centrum. Zaoferował Xeroxowi zakup pokaźnej ilości akcji Apple za to w dużej przecenie i zarząd Xeroxa zgodził się, aby Steve Jobs odbył sześciodniową wizytę w tym centrum. Tam Steve Jobs zobaczył patenty, nad którymi pracuje Xerox. Były to między innymi sieć Ethernet, pomysł programowania zorientowanego obiektowo i właśnie G U I, czyli środowisko graficzne. Pierwsze dwa pomysły Steve odrzucił, ale bardzo spodobał mu się system G U I, czyli graficzne środowisko obsługi komputera. Dostrzegł ogromny potencjał tego pomysłu. A teraz kilka ciekawostek. Punkt czwarty. Pierwszy wkład finansowy w Apple pochodził ze sprzedaży kalkulatora i Volkswagena Ogórka tak zwanego. Wozniak sprzedał swój kalkulator naukowy, a Jobs sprzedał swój hipisowski samochód tak zwany Volkswagen Ogórek. Co ciekawe, wtedy ten kalkulator był wart więcej niż samochód. Były to bardzo specjalistyczne i bardzo drogie kalkulatory, więc stąd pochodził pierwszy wkład finansowy w Apple ze sprzedaży kalkulatora i ogórka. Punkt piąty. Apple miała swoją linię odzieżową. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym Apple postanowiła stworzyć linię odzieżową i wypuszczono kilka produktów Apple Collection, ale ostatecznie nie przyniosło to żadnych rezultatów i skończyło się porażką. Dziś pewnie z powodu popularności Apple ten pomysł by się udał, ale dziś Apple już nie myśli o wypuszczaniu linii odzieżowych, robią to raczej youtuberzy. Punkt szósty. Bateria w MacBooku jest kuloodporna. Nie było to robione intencjonalnie, ale podczas rozwoju firmy ktoś zrobił testy na kuloodporność i okazało się, że ta bateria jest właśnie kuloodporna, więc jeśli niesiesz w ręku Apple, to możesz mieć świadomość, że masz przed sobą coś kuloodpornego. Punkt siódmy. Pierwsza myszka komputerowa. To właśnie Apple i Steve'owi Jobsowi przypisuje się wprowadzenie na rynek myszki komputerowej. Podczas tamtej wizyty w centrum rozwojowym Xeroxa Steve zobaczył, że oprócz interfejsu graficznego komputery mają jeszcze tak zwaną myszkę. Wcześniej interakcja z komputerem opierała się tylko na wpisywaniu komend z klawiatury. Steve od razu rozpoznał potencjał tego wynalazku. Dzięki niemu można było klikać ikonki i otwierały się programy. Steve postanowił wprowadzić go do komputerów Apple. Pierwszym Maciem z myszką był komputer z osiemdziesiątego trzeciego roku o nazwie Lisa. Był to właśnie komputer z G U I, interfejsem graficznym i myszką. Jednak Lisa nie była jeszcze komercyjnym sukcesem. Przełomem dopiero okazała się prezentacja z osiemdziesiątego czwartego roku, prezentacja pierwszego Macintosha, komputera przyjaznego użytkownikowi. Maki miały nawet wtedy rączkę na monitorze, mówiło się, że po to, żeby zawsze można było złapać ten komputer i wyrzucić przez okno na przykład. Był to element designu, który odegrał ogromną rolę w sukcesie firmy. Połączenie wizjonerstwa designerskiego i technologii okazało się złotym środkiem, dlatego produkty Apple są dzisiaj takie piękne i takie je lubimy. Punkt ósmy. Designerem w firmie Apple był Jonathan Ive, znany jako Jony Ive, który stoi za stworzeniem takich przełomowych projektów jak iMac, iPod, iPhone, iPad czy MacBook. Jego filozofia designu opiera się na prostocie i elegancji. Jego design był skierowany na przyjazność dla użytkownika. Wpływ Jony'ego Ive'a na branżę designerską jest ogromny. Nie tylko był odpowiedzialny za projekty, ale też za używane materiały i cały proces produkcyjny. W czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku Jony Ive postanowił odejść z Apple i założył swoją firmę o nazwie Loveform. Jego odejście nazwano końcem pewnej ery w Apple. Jony Ive jest bardzo dobrze znany w kulturze projektantów i designerów. Jego wpływ na sztukę użytkową jest dziś ikoniczny. Stworzył nową kulturę designu, który wzniósł na zupełnie nowy poziom, przewyższający wszystko, co do tej pory było znane. Jego dziedzictwo kulturowe jest ogromne. Jony Ive. Punkt dziewiąty. Dzisiaj na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Apple jest największą firmą, jeśli chodzi o kapitalizację rynkową z wartością trzy przecinek zero dwa tryliona dolarów, czyli tysiąca miliardów.
Jest największą firmą, jeśli chodzi o kapitalizację i wartość. Potem jest Saudi Aramco, potem State Grid Corporation z Chin, a potem Amazon. Roczny przychód Apple w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to trzysta osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów. Apple na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku posiada sto sześćdziesiąt jeden tysięcy pełnoetatowych pracowników z płacami pracowników najwyższymi w branży. Obecna cena akcji Apple to sto dziewięćdziesiąt dwa dolary. Firma wypłaca dywidendy od dwa tysiące dwunastego roku. Główni udziałowcy Apple to Vanguard Group posiadający osiem przecinek trzydzieści sześć procent, BlackRock Incorporated sześć przecinek sześćdziesiąt trzy procent i Berkshire Hathaway pięć przecinek osiemdziesiąt dziewięć procent. Tim Cook, obecny prezes Apple, posiada zero przecinek zero dwa procent akcji w Apple. Zarobki Cooka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku były wyceniane na około piętnaście milionów dolarów rocznie z dziesięciomilionowym bonusem i osiemset tysięcy w innych kompensatach. I to wszystko na dziś w filmie o firmie Apple, o rzeczach, o których większość ludzi nie wie. Zobaczcie też wybrane przez nas firmy o grupie Vanguard i BlackRock, które są największymi udziałowcami Apple dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Inspiracji. Cześć!